Nadwrażliwość. Ostatnio ktoś coś mówił o podwrażliwości. Chyba ja. Nadwrażliwość to chyba coś innego. Chcecie zobaczyć? Dowiedzieć się? Zapraszam na materiał. Cześć, witajcie. Ostatnio rozmawialiśmy sobie o podwrażliwości. Mówiliśmy o podwrażliwości systemu przedsionkowego, o podwrażliwości systemu proprioceptywnego, nawet gdzieś tam się chyba słuchowy pojawił, nie? Generalnie każdy system może być podwrażliwy. E, ale dzisiaj chcę Wam pokazać i powiedzieć o nadwrażliwości. Nadwrażliwość to jest coś takiego, że bardzo mały bodziec, taki zwykły, zwyczajny, najzwyklejszy, który dla większości ludzi w ogóle nie ma żadnego znaczenia, u nas czy u naszego dziecka wywoła gigantyczną reakcję. Tak, dziecko odbiera zbyt nadmiernie bodźce, które, które do niego docierają. Mamy bodźce słuchowe, czyli na przykład idziemy sobie przez park, no i nagle szczeka pies. Jeżeli mam nadwrażliwy system słuchowy, czyli szybciej rejestruję bodźce słuchowe i trochę niektóre częstotliwości mi przeszkadzają, to ja na przykład bardzo szybko zareaguję na dźwięk tego psa. Mogę zacząć płakać, mogę zacząć uciekać, mogę zatkać uszy, bo ten dźwięk jest odbierany przez mój system słuchowy jako coś bardzo, bardzo nieprzyjemnego. Dla mojego taty czy dla mojej mamy, no pies to pies, nie? Generalnie to tu się wkręcać. Ale dla mnie ten dźwięk jest nie do przejścia. Ja go odbieram w sposób taki bardzo, bardzo mocny, zagrażający. No nie mogę wytrzymać. Ok? Jeżeli mam na przykład nadwrażliwy system dotykowy, to są wrażenia po powierzchni skóry, to to są te dzieci, słuchajcie, które mają problem z takim bardzo gładkim, ja to zawsze nazywam powierzchownym dotykiem, tak? To znaczy, to są te dzieci, którym przeszkadzają metki w ubraniach. To są te dzieci, które na przykład nie lubią takich ubrań typu dżinsy, koszula, jakieś takie sztywne z nadrukiem. Jak mamy obiad, są powiedzmy ziemniaki, kotlet, surówka. Jakieś tam trzy struktury, to te, takie dzieciaki z nadwrażliwością dotykową osobno zjedzą jedną strukturę, osobną drugą strukturę, osobno trzecią strukturę. I nie ma takiej opcji. No way, żeby ziemniaki wlazły na surówkę albo kotleta. No tego się nie je. Hello! Tego się po prostu nie je, bo to już jest skażone, to się wyrzuca i musi być kolejny talerz. Pomijam fakt, że jak podejdzie siostra albo brat i dotknie palcem widelca albo kotleta, to tego też się już nie je, bo to już skażone. To są też te dzieci, które na przykład jak mają jogurt, kompot albo sok z takimi farfoclami pływającymi w środku, z takimi żyjątkami, to tego nie ruszą. To będzie albo ble, albo odruch wymiotny. Generalnie takich rzeczy się nie pije i nie je. Chyba że Same będą wsypywać jakieś tam kulki, chipsy czy tam coś tam innego do tych jogurtów, to wtedy jest good. Ale jak już jest wsypane i wybełtane, trzeba zjeść, to już nie jest good. To są też te dzieci, które na przykład nienawidzą obcinania paznokci i włosów. To jest najgorsze, co może być. Nienawidzą kremowania, nienawidzą wchodzić na przykład bosą stopą na piasek czy na trawę. Jak piją sobie wodę i lekko się zachlapią, oczywiście nie to, że się całe zaleją, nie? Tylko lekko się zachlapią, taka kropelka ze dwa milimetry, to się muszą przebrać, bo w tym się już nie chodzi. Jest afera. Więc te dzieciaczki szybciej reagują na bodźce dotykowe i trochę im to przeszkadza. Jak sobie z tym radzić, bo nadwrażliwość zawsze będzie się wiązała z większą emocjonalnością u dzieci, tak? Te dzieci, które są nadwrażliwe, one będą bardziej wybuchać emocjami, bo im jest po prostu trudno, nie? Im trudno, trudno jest funkcjonować. Robi się różne rzeczy. Na przykład, jeżeli mamy system dotykowy, to możemy odwrażliwiać system dotykowy w postaci masażu fakturami, różnymi strukturami, i miękkimi, takimi fajnymi, puchatymi, i tymi bardziej szorstkimi. Oczywiście potem będziemy dostarczać wyciszenia tego systemu nerwowego, żeby to, te informacje porządkować, bo one są nie do końca przyjemne. Jeżeli mamy nadwrażliwy system na przykład węchowy, to możemy zrobić trening zapachowy. Używa się takich naturalnych zapachów, nie żadnych śmierdziuchów z jakichś tam supermarketów, tylko naturalne zapachy typu skórka pomarańczy, cynamon i tak dalej. O tym też będziemy jeszcze mówić w innych materiałach. Jeżeli mamy nadwrażliwość słuchową, oczywiście są różne treningi słuchowe, które możemy zastosować. Czy trening słuchowy Tomatisa, czy trening słuchowy Johansena. O tym też będziemy sobie jeszcze mówić. Więc tak naprawdę wszelkie nadwrażliwości możemy przepracować. W innych materiałach oczywiście pokażę Wam proste ćwiczenia, proste stymulacje, które będą nam przepracowywały nadwrażliwości, po to, żebyście mogli to robić w domu z własnymi dziećmi. Bo pamiętajcie, złota zasada, którą ja zawsze powtarzam, jest jedna. Głównym i najważniejszym terapeutą dziecka jest kto? Nikt inny jak jego rodzic. Wy dziecko widzicie codziennie, a ja tylko raz w tygodniu. Jeśli podobał Wam się materiał, łapka w górę, subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco, żeby nic Wam nie umknęło, bo potem jak się nagmatwa dużo, to będzie, będzie ciężko. Zapraszam serdecznie na inne materiały, na inne odcinki. Trzymajcie się, cześć.